Dzień dobry, dobry wieczór. Tutaj Paweł, interameryka kropka com, internetowy przewodnik po Stanach Zjednoczonych. Dziś takie krótkie wideo. Chciałbym Wam pokazać, jak wygląda system pobierania opłat na autostradach w stanie Illinois. E, za chwileczkę będziemy się zbliżać do a, bramek. E, podzielony jest ten system na dwie strefy. Jedna strefa jest to system automatyczny, tak zwany I PASS, a druga strefa jest to klasyczny, standardowy system polegający na tym, że pan sobie siedzi w budce i któremu płaci się pieniążki. A jak widzicie tutaj za, jest oznaczenie na autostradzie, że za około jedną milę będziemy zbliżać się do, e, do bramek a, i będziemy mogli przejechać. Ja posiadam system elektroniczny, tak zwany I PASS. A jest to system, który podłączony jest do mojej karty kredytowej i przejeżdżając, e, pod specjalnymi czujnikami pobierany jest impuls elektroniczny i jeżeli, e, ustawiłem sobie w ten sposób, że jeżeli kwota impulsów przekroczy czterdzieści dolarów, kwota ta jest automatycznie pobierania z mojej karty kredytowej, a można oczywiście sobie to zmienić na, na dowolną, e, dowolną, e, kwotę. Okej, a w tym momencie, zaraz jak przejedziemy pod tym wiaduktem, proszę zobaczyć, e, jest rozjazd w prawą stronę, mamy system, e, standardowy, manualny. A główne trzy pasy w tym momencie tutaj to jest system, a, tak zwany I PASS. Ten system pozwala samochodom przejechać z prędkością powyżej stu dwudziestu do stu trzydziestu kilometrów na godzinę, e, pod, pod tym urządzeniem i to urządzenie jest w stanie zeskanować i, i, i pobrać impuls z magnetycz-, szczytnika, szczytnika magnetycznego. Proszę zobaczyć, tak to wygląda. Prawa strona, system standardowy, tutaj mamy elektroniczny system, tak zwany Open Road Tolling. I w tym momencie przejeżdżając a, pod bramkami, a, został pobrany z naszej karty magnetycznej impuls. A to tyle w takim razie, takie szybkie, krótkie, e, wideo informacyjne. Dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia wkrótce.